Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, moi drodzy. Katecheza na Wielki Piątek, męki śmierci Pana Jezusa. A nasi milusińscy, jak zobaczycie, cały czas pod krzyżem siedzą. No bo właśnie Wielki Piątek jest szczególnie związany z krzyżem. A więc gdy Pan Jezus umarł na krzyżu dla naszego zbawienia. Ten duży krzyż w naszej klasie o tym jakoś szczególnie nam zawsze przypomina. No właśnie, a my chcemy sobie parę słów o Wielkim Piątku e, powiedzieć, ale na początku, jak zawsze, mm, pomódlmy się. Pomódlmy się właśnie, byśmy gdzieś nie popełniali naszych grzechów i słabości, bo właśnie za nie Pan Jezus umarł na krzyżu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Może warto pomodlić się o dobrą spowiedź też na święta, żeby wyspowiadać się, wyczyścić się z grzechów i żeby rzeczywiście przyjąć do serca Pana Jezusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zobaczmy, moi drodzy, ciemne, czarne tło mamy dzisiaj. No bo jest to taki czas smutku, że Pan Jezus umarł na krzyżu, ale o tym posłuchajmy w Ewangelii. Właśnie cierpienie i śmierć Pana Jezusa z Ewangelii Świętego Jana. Obok krzyża Jezusa stały matka Jego i siostra matki Jego, Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. <clears throat> To właśnie te kobiety. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Potem Jezus, świadom, że już wszystko się dokonało, aby się wypełniło pismo, rzekł: pragnę. Stało tam naczynie pełne octu, nałożono więc na hizop gąbkę pełną octu i do ust mu podano. A gdy Jezus skosztował octu, rzekł: wykonało się. I skłoniwszy głowę, oddał ducha. Ponieważ był to dzień przygotowania, aby, po, aby zatem ciała nie pozostawały na krzyżu w szabat, ów bowiem dzień szabatu był wielkim świętem. Żydzi prosili Piłata, aby ukrzyżowanych połamano golenie i usunięto ich ciała. Połama, przyszli więc żołnierze i połamali golenie tak pierwszemu, jak i drugiemu, którzy z nim byli ukrzyżowani.
Lecz gdy podeszli do Jezusa i zobaczyli, że już umarł, nie łamali mu goleni, tylko jeden z żołnierzy włócznią przebił mu bok i natychmiast wypłynęły krew i woda. Zaświadczył to ten, który widział, a świadectwo jego jest prawdziwe. On wie, że mówi prawdę, abyście wy wierzyli. Oto słowo Pańskie. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, więc Pan Jezus umarł na krzyżu i mówimy, że umarł na Golgocie. I tu widzimy taki schematyczny obraz Golgoty. Tu jest Golgota, taka mała, i na niej stoi krzyż. Później, gdy Pana Jezusa zdjęto z krzyża, zaniesiono tutaj i tu było miejsce przygotowania ciała, namaszczano ciało i tu został schowany do grobu. No i tak to pozostało. Natomiast gdy krzyżowcy odzyskali z rąk muzułmanów Ziemię Świętą, no nad Golgotą właśnie i nad miejscem grobem pańskim wybudowali wielką bazylikę. Nazywa się ona Bazylika Grobu Pańskiego. Jak widzicie, tą skałę musieli mm, usunąć i ona została usunięta, żeby bazylika mogła powstać. I tutaj zostało tylko to miejsce grobu pańskiego. Jest ono obudowane i tak zabudowane w, właśnie w tej bazylice. Podobnie jest i z Golgotą. Została ona tutaj tak zrównana, można powiedzieć, z ziemią i tylko jest fragment miejsca, które tutaj pozostało. Także więc widzimy, że trochę to się zmieniło od momentu, kiedy właśnie stoi Bazylika Grobu Pańskiego. A jak grób Pana Jezusa mógł wyglądać? No właśnie w ten sposób. My jesteśmy przyzwyczajeni, że inaczej groby wyglądają. A tutaj wnoszono właśnie grób, tak jakby do mieszkania, i później taki wielki kamień zataczano, zataczono, żeby właśnie go nie można było po, poruszyć. I prawdopodobnie mógł tak wyglądać właśnie grób Pana Jezusa. Pan Jezus umarł, jak mówi Pismo Święte, o godzinie dziewiątej według ówczesnego określenia czasu. Natomiast nasza, w naszym czasie, według naszego mierzenia czasu, czasu słonecznego, bo to był według zegara, według kalendarza księżycowego i ustalano właśnie również czas, no to Pan Jezus umarł o godzinie piętnastej, o godzinie piętnastej naszego czasu. Dlatego mówimy, że jest to godzina miłosierdzia. Od siostry świętej Faustyny Kowalskiej godzina, o której Pan Jezus umarł na krzyżu, jest nazywana godziną miłosierdzia. Pan Jezus, zobaczcie, jak wielkie miłosierdzie okazał nam. Umarł na krzyżu, oddał życie za mnie. A kim ja jestem?
Grzesznikiem, słabym człowiekiem. Sam Bóg za mnie, za ciebie oddał życie na krzyżu. Czy to nie jest niesamowite? No właśnie. No i możemy, moi drodzy, właśnie tutaj taką kolorowankę mieć, bo z Panem Jezusem zostało ukrzyżowanych dwóch łotrów i jeden z tych łotrów prosił Jezusa o przebaczenie i Pan Jezus powiedział: dziś ze mną będziesz w raju. A więc dziś będzie z Jezusem w raju. I popatrzmy, można pokolorować to. O, proszę bardzo. I mamy ładnie pokolorowany obrazek. Następny obrazek, proszę bardzo. Widzimy napis Wielki Piątek, Dzień Męki i Śmierci Pana Jezusa na Krzyżu. Możemy to ładnie wypełnić. I Pan Jezus, gdy umierał, powiedział takie słowa: w ręce Twoje, Panie, polecam ducha mego. Także więc widzimy, w ręce Twoje, Panie, polecam ducha mojego. Możemy ten obrazek pomalować. O, jest takie czarne tło, bo jest noc. No i taki, no raczej nieciekawy to jest właśnie mm, czas. Właśnie bardzo smutny raczej. No i mamy następny Wielki Piątek, Testament z krzyża. To, co usłyszeliśmy w Ewangelii, gdy Pan Jezus na krzyżu wisząc powiedział do matki: oto syn twój, wskazując na swojego ucznia Jana, a do Jana powiedział: oto matka twoja. I tu mamy napisane: oto matka twoja, matko, oto syn twój. Proszę bardzo, widzimy. O, oto matka twoja, oto syn twój. I to można pokolorować. Proszę bardzo, i mamy ten obrazek. E, kolejny obrazek przedstawia mm, grób pański, już pokolorowany, chociaż nie miał być pokolorowany, ale tak się złożyło. I mamy Wielki Piątek. Pan Jezus spoczywa w grobie. Pan Jezus spoczywa w grobie, jest wystawiona monstrancja. No i mm, napisane: odszedł pasterz dobry. Jest taka pieśń, odszedł pasterz dobry właśnie. I moi drodzy, zobaczmy, dzieci przychodzą, aby modlić się przy grobie pańskim. Wy też pewnie w sobotę, Wielką Sobotę, bo w Wielką Sobotę Pan Jezus jest w grobie, przyjdziecie poświęcić pokarmy wielkanocne, te, które mamy w koszyczkach. No i właśnie pewnie będziecie mogli się pomodlić chwilę i podziękować Panu Jezusowi za to, że umarł na krzyżu dla naszego zbawienia. No i zobaczmy jeszcze, tutaj mamy właśnie mm, taką wycinankę. Spróbujmy ułożyć. Proszę bardzo. O. Udało się nam to zrobić i teraz możemy to pokolorować. Oto Jezus umiera. Widzimy Wielki Piątek, męki i śmierci Pana Jezusa na krzyżu i oto Jezus umiera. O, i pokolorowany obrazek. Tak więc, moi drodzy, to Wielki Dzień, Wielki Czwartek, Wielki Piątek. No, dzisiaj w tym roku skoncentrowaliśmy się na tych dniach. Wielki Czwartek, Wielki Piątek, bo w zeszłym roku mówiliśmy o e, właśnie mm, mm, zmartwychwstaniu Pana Jezusa, a dzisiaj sobie właśnie o tym jakoś mówimy.
Na koniec więc e, podziękujmy Panu Bogu za ten, za ten Jego czyn miłosierdzia, czyli to, że umarł na krzyżu dla naszego zbawienia. I pomódlmy się tymi słowami, które czasami śpiewamy, któryś za nas cierpiał rany. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moi drodzy, życzę Wam radosnych świąt Zmartwychwstania Pańskiego. Pan Jezus odrzucił kamień na grobie i zmartwychwstał. I my dzisiaj też jesteśmy tak zamknięci, jak Pan Jezus w grobie przez tą pandemię. I liczymy, że właśnie ta pandemia jest takim kamieniem, który nas zamyka w domach. Zostańcie w domu, nie możemy przyjść do szkoły. I życzę Wam, żebyśmy właśnie odrzucili tą pandemię wreszcie. I wreszcie, żeby ona się skończyła. I żebyśmy wreszcie mogli wrócić do szkoły i już do końca roku normalnie chodzić. Tego Wam życzę i Waszym rodzinom radosnego Alleluja. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w szkole.